Mamy to, moi panowie. Mamy w końcu pasa. Wymieniliśmy R T X-a. Okazało się, że y, rdzeń jest high-endowy z literką A. Trzeba było modować BIOS. Na końcu się jeszcze okazało, y, jedna kość C jeden była uszkodzona po wymianie na nową y, bloku C jeden. Mamy pas. I teraz mamy R T X dwadzieścia siedemdziesiąt w wersji high-end, czyli z wyselekcjonowanym rdzeniem. Czyli jak będziecie mieli czterysta A myślnik A jeden, to znaczy, że jest to selekcjonowany rdzeń, który jest wkładany do high-endowych, tych topowych kart graficznych, na pewno nie budżetowych. Więc teraz ten Gigabyte jest już taką kartą z wyższej półki, jeśli chodzi o rdzenie. Coś na zasadzie jak Intel robi te z dopiskiem S te procesory, nie wiem, jak to tam się nazywa, że one są specjalnie selekcjonowane. To tutaj jest właśnie taki rdzeń. Więc działa.